Ten spektakularny zegar, będący symbolem twórczości Charlesa Stanislasa Matifata, stanowi świadectwo inspiracji orientalizmem. Przywołując królewską architekturę z Tysiąca i jednej nocy, łącząc złoto i kolor, charakteryzuje się dwoma słoniami zdobiącymi jego podstawę. Model tego bogatego i cennego zegara został zaprezentowany na pierwszej wystawie powszechnej, która odbyła się w Londynie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. Był wystawiony na stoisku Matifat w prestiżowym Crystal Palace. Z tej okazji Matifat otrzymał medal dwa klasy. Charles Stanislas Matifat nie był bynajmniej nieznany. Założyciel fabryki i sklepu z dekoracyjnymi brązami w tysiąc osiemset dwudziestym roku, cieszył się dużym uznaniem. Jego talenty były chwalone w prasie, a także przez francuski komitet wystawy w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. M. Matifat zastosował się do znalezienia nowych, zróżnicowanych i eleganckich form. Ten inteligentny producent o delikatnym guście przykłada tyle samo uwagi do swojego wykonania, co do wyboru modeli. W tym samym czasie Matifat wynalazł proces szklistej emalii na brązie, który umożliwił mu tworzenie niezwykle delikatnych dekoracji. Charles Stanislas Matifat prezentował swoje dzieła na innych międzynarodowych i uniwersalnych wystawach, zawsze eleganckie, pełne wdzięku i delikatnie wykonane.